Materiał termoizolacyjny THERMOHIT jest gotową do użycia masą izolującą cieplnie. Może być nanoszony za pomocą pacy stalowej, natryskowo, nanoszony pędzlem lub wałkiem. THERMOHIT cechuje wysoka przyczepność do wielu podłoży, takich jak cegła, pustak, ceramika, tynki cementowe i gipsowe, płyty G K i O S B, metal, tworzywa sztuczne, drewno, szkło i inne. Przed przystąpieniem do prac należy zabezpieczyć folią malarską wszystkie przedmioty i urządzenia znajdujące się w pobliżu. Podłoże powinno być odtłuszczone, oczyszczone z pyłów, brudu i luźnych elementów. Masę THERMOHIT przed nałożeniem należy dobrze wymieszać ręcznie, za pomocą mieszadła elektrycznego lub wiertarki, zwracając szczególną uwagę na to, aby nie przekroczyć stu osiemdziesięciu obrotów na minutę. Przekroczenie prędkości może skutkować zniszczeniem struktury preparatu, a tym samym obniżeniem jego właściwości termoizolacyjnych. Przed gruntowaniem powierzchnię zwilżyć wodą. Do gruntowania należy użyć gruntu THERMOHIT. Gruntowanie przygotuje podłoże pod właściwą warstwę Thermohitu, a jednocześnie ograniczy wchłanianie wilgoci. Do właściwego nanoszenia materiał termoizolacyjny THERMOHIT można rozcieńczyć, dodając maksymalnie dziesięć procent czystej wody. Materiał termoizolacyjny THERMOHIT można nakładać jak zwykłą gładź gipsową. Zbliżona konsystencja powoduje, że przy tym sposobie aplikacji uzyskuje się jednolitą, gładką powierzchnię, którą po całkowitym wyschnięciu można szlifować gąbką szlifierską i na przykład malować lub oklejać tapetą. Największą wydajność uzyskuje się poprzez nanoszenie za pomocą agregatu malarskiego. W krótkim czasie można pokryć duże powierzchnie. Zalecane parametry to ciśnienie robocze na wylocie z dyszy do stu osiemdziesięciu atmosfer i dysza od dwunastu tysięcznych cala do siedemnastu tysięcznych cala. Z układu natryskowego należy usunąć wszystkie filtry. Nanoszenie pędzlem polecamy na małe powierzchnie. Ten sposób aplikacji tworzy powłokę z widocznymi smugami. Może to zostać wykorzystane w celu uzyskania warstwy wykończeniowej w postaci struktury. Ciekawe efekty uzyskuje się rozprowadzając zaprawę w różnych kierunkach.